Gdynia, a właściwie PKM, było przystankiem rajdu Blue Corridor. Blue Corridor to błękitny korytarz, akcja, która propaguje gaz do napędu pojazdów, a więc gaz ziemny. Kawalkada samochodów ruszyła z Petersburga i krążyła po północnej Europie poprzez takie miasta jak Tallinn, jak Hamburg, jak Poznań, jak właśnie Gdynia, Gdańsk i w tej chwili jedzie do Kaliningradu. Jest to corocznie organizowana impreza, która, jak powiedziałem, ma na celu propagowanie, pokazywanie proekologicznych rozwiązań w transporcie samochodowym. No, dzisiejszy odcinek Polski dotarł do Gdyni. Jak widzimy, na naszych autobusach również propagujemy na napisach ten kierunek. Odbyła się konferencja, na której to konferencji przedstawiciele zarówno z Polski, jak i z Niemiec, jak i z Rosji mówili o swoich osiągnięciach w tym zakresie i sądzę, że jest to przyczynek do dalszego rozwoju kierunku CNG, tak jak u nas na terenie PKM-u mamy w tej chwili 16 autobusów, ale staramy się, żeby tych autobusów było więcej i w przeciągu najbliższych półtorej roku kolejnych 23 autobusy pojawią się w składzie naszego taboru. Także będziemy mieli łącznie 39 pojazdów napędzanych gazem ziemnym, co daje nam możliwość dalszego rozwoju w kierunku ekologicznym, no i dalszego rozwoju w kierunku ekonomicznym. Dziękuję.